Zdrada jest jednym z najboleśniejszych wydarzeń, które można doświadczyć w związku. Nie zawsze jednak zdajemy sobie sprawę, że do niej dochodzi. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię Tobie 5 oznak zdrady, dzięki którym szybko poznasz, że ma ona miejsce w Twojej relacji. A więc pierwsza oznaka to tajemniczość. Jeżeli zauważysz, że Twój partner lub partnerka przesadnie chroni swoją prywatność, notorycznie chowa swój telefon czy kasuje rozmowy telefoniczne, to powinna wzbudzić się w Tobie czujność. Ważnym sygnałem zdrady jest także spadek intymności w związku. Jeżeli zauważysz zmniejszenie zainteresowania bliskością fizyczną lub po prostu Twoją osobą czy wspólnymi rozmowami, to powinna zapalić się Tobie czerwona lampka. Trzecia oznaka to znacząca zmiana wyglądu. Jeżeli dostrzeżesz, że Twój partner lub partnerka dba o swój wygląd o wiele bardziej niż zazwyczaj, no to warto zadać sobie pytanie, dla kogo to robi. Czwarta oznaka to zmiana w rutynowych zachowaniach. Jeżeli zauważysz, że nagle w pracy dochodzi do jakichś wyjazdów służbowych, czy do nieoczekiwanego zostawania w pracy po godzinach, no to bez wątpienia warto się nad tym zastanowić. Ostatnia oznaka to częste kłótnie. Jeżeli zauważysz, że konflikty pojawiają się w Twoim związku o wiele częściej niż wcześniej, a do tego pojawiają się niespotykane dotychczas wybuchy złości, to może to świadczyć o zdradzie. Daj znać w komentarzu, ile z tych oznak pasuje do Twojego związku.